Alfa dodatku Midnight powoli dobiega końca. Nagrywam to w trakcie czwartej fazy i przed nami będzie jeszcze jedna, piąta faza, ostatnia. I naprawdę bardzo długo się wstrzymywałem z zrobieniem takiego filmu odnośnie klas. A to dlatego, że były one wcześniej niedopracowane pod względem talentów. I to, co nagrałbym na przykład y, tydzień temu, tak dziś już mogłoby to być całkowicie nieaktualne. To, co powiem w tym materiale, również może się później zmienić, ponieważ po zamknięciu alfy będzie jeszcze beta, no i za parę miesięcy, za parę tygodni będzie dopiero premiera dodatku, a to, co się pojawi na becie, jeszcze bardzo drastycznie może się zmienić od bety do premiery dodatku. I o ile nie będę tutaj omawiał każdej klasy z najdrobniejszymi szczegółami, na to przyjdzie jeszcze pora, tak chciałbym poruszyć pewną rzecz, która będzie dotyczyć większości klas, a chodzi tu mianowicie o zmniejszenie skilli w rotacji. Generalnie World of Warcraft ma swój taki cykl, jeżeli chodzi o klasy, że WoW czasami zatacza takie koło na zasadzie ilości skilli, że z dodatku na dodatek jest ich po prostu coraz więcej, przybywa ich coraz więcej z dodatku na dodatek. Aż dochodzimy do momentu, że po kilku dodatkach tych skilli jest za dużo w rotacji i chcąc nie chcąc Blizzard jest zmuszony coś z tym zrobić, bo może się to stać takie przytłaczające. I tak właśnie będzie w dodatku Midnight, gdzie ilość tych umiejętności w rotacji zostanie dosyć znacząco zredukowana, znacznie upraszczając nasze klasy. Przykład: Enhancement Shaman na retailu, a teraz na Alfie Midnight. Ułożenie dostępnych skilli, takie jakie są i na retailu, i na Alfie, jest dokładnie takie samo. Nie ma tu Flame Shocka, tych wilków, które przywoływaliśmy z Elemental Spirits, również nie ma. Primordial Wave także powiedział do widzenia na poczet skilla Sundering. Ice Strike, Elemental Blast usunięte. Część z tych usuniętych umiejętności pojawiają się jako pasywki w poszczególnych skillach. Na przykład Flame Shock jest nakładany na nasz główny target oraz przeciwników w jego pobliżu za pomocą skilla Voltaic Blaze, który będzie w sumie jako wybór w talentach. Talent ten również zastępuje Fire Novę. Wilki z Elemental Spirits nie będą aktywnym skillem, a pasywką z umiejętności Sundering oraz Doom Winds. Jak użyjecie jednego albo drugiego skilla, to dopiero wtedy przywołacie wilki. I te zmiany nie tyczą się tylko drzewka specjalizacyjnego, ponieważ w szamańskim drzewku zostaje usunięte Lightning Lasso i będzie tylko i wyłącznie talentem P V P. Guardian's Cudgel, czyli ten talent, który stawiał drugi Capacitor Totem, gdy ten pierwszy się skończył lub został zniszczony, no ten talent został usunięty. Thunderstorm również usunięty. Jedynie Elemental Szamani będą mieli tego skilla po wbiciu trzydziestego levela. Wiele innych umiejętności zostaje zmienionych, żeby pojawiały się jako pasywki w innych skillach albo zostają całkowicie usunięte na poczet innych, całkowicie nowych skilli. I to nie tyczy się tylko szamana, ale i wielu innych klas, praktycznie wszystkich, jak na przykład Frostmaga. Moje action bary na moim Frostmagu na retailu, a teraz macie porównanie na Alfie. Różnica jest kolosalna. Zapytacie pewnie, gdzie jest jeszcze Frostbolt. To jest wasz Frostbolt, jako Glacial Spike. Czy to oznacza, że teraz zamiast Frostboltów będziemy rzucać za każdym razem Glacial Spike'a?
Nie. Glacial Spike będzie teraz jednym z pierwszych talentów. Będzie jednorazowo zastępował Frostbolta, gdy nastakujemy pięć Icicles. Poza tym to Frostbolt czy tam Frostfire Bolt, jak macie Hero Talent Frostfire, normalnie te skille istnieją. Z Comet Storma zrobili taki końcowy talent, który jest na samym końcu drzewka. Z Ray of Frost postanowili zrobić taki bardziej użyteczny skill, który bije A O E i dodatkowo w połączeniu z Comet Stormem wasz Ray of Frost zamieni się w Comet Storma, jako takie drugie użycie. Ogólnie Frostmagiem nie grałem za dużo, więc nie będę jakoś się tutaj wymądrzał na jego temat. Natomiast wiem mniej więcej, jak wyglądał Arcane Mage. Strasznie manożerny spec, ale z mocnym pierdolnięciem i u niego nic się nie zmieniło pod tym względem. Dalej jest to spec, który wymaga od nas mądrego zarządzania i kontrolowania many, natomiast jest taki nowy talent pod nazwą Mana Adept. Talent ten sprawia, że używając Arcane Barrage odnowi nam półtora procenta many za każdy ten arcane'owy ładunek, który mamy pod paskiem naszego H P. Czyli na przykład jedno użycie Arcane Barrage może nam przywrócić nawet sześć procent many. Overall wygląda to tak, że nawet z totalnego zera many możemy bardzo szybko ją sobie zregenerować. Klikając sobie na alfie tym Arcane'em, to serio jest to bardzo przyjemne robienie damage'a, gdzie wszędzie lecą jakieś arcane'owe pociski jak z karabinu. No i teraz nawet nie trzeba jakoś zbytnio się martwić o tą manę przez ten nowy talent, jakim jest Mana Adept. Bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które nie potrafią zarządzać maną, a po prostu lubią Arcane'a i mogą sobie w spokoju teraz pograć nim. Retri Paladin jest ze mną od zawsze, więc o nim również wspomnę parę słów. No i tu generalnie jakoś nie widzę zbyt dużych zmian, wygląda to akurat bardzo podobnie jak w The War Within, poza pewnymi wyjątkami. Powróciła umiejętność, którą nabijamy Holy Power, czyli Crusader Strike albo dwuładunkowy Templar Strike do zrobienia combo. Nie będzie już więc talentu, który sprawia, że ten Crusader Strike jest w naszym autoataku. Więc tu o dziwo, tak jak miało być mniej skilli do klikania w rotacji, tak u Retri Palka dali jeden przycisk dodatkowo, żeby, żeby nabijać Holy Power. Final Reckoning był ogólnie możliwością wyboru między Execution Sentence albo właśnie tym pierwszym wspomnianym skillem. I Final Reckoning ogólnie nie był chyba zbytnio używany w The War Within, więc zrobili świetną rzecz, wywalając tego Finala z talentów i robiąc z niego pasywkę po użyciu Execution Sentence. I to jest zajebiste rozwiązanie, uważam. Hammer of Wrath, czyli ten finisher, który rzucaliśmy w nasz target, nie będzie finisherem, a będzie on zastępował nasz Judgment, gdy odpalimy nasze skrzydełka. Divine Toll oprócz tylko rzucania Judgmentami będzie dodatkowo odpalał wokół nas kręcące się młotki, bijąc wszystkich w pobliżu. Czyli talent Divine Hammer to kolejny przykład przeróbki z aktywnej umiejętności na pasywkę w innym skillu, co jest naprawdę, uważam, że bardzo dobrym rozwiązaniem na zrobienie z takich mało użytecznych skilli na użyteczne za pośrednictwem pasywek. Generalnie więc praktycznie każda klasa będzie miała mniej skilli do klikania na action barach. No i standardowo przy takich większych rewolucjach klasowych ludzie podzielili się standardowo na dwa obozy. Jeden z nich mówi, że spoko, bo to nie jest konkurs grania na pianinie, a drugi obóz mówi, że ta gra to już jest w ogóle jeszcze bardziej dla casuali i w ogóle chujowo, bo wszyscy będą mieli łatwiej, żeby robić większy D P S. Czy jest w tym coś złego ogólnie?
Osobiście uważam, że nie. Ponieważ gdy sam kiedyś grałem jedną klasą, a później chciałem się przesiąść na inną, to szybko mi się odechciewało, jak patrzyłem na te zawalone paski pełne skilli. I pamiętam, że moim największym problemem był Monk. Tam było tyle skilli, że strasznie mnie to przytłaczało i sobie palce łamałem, próbując Brewmastera. I tu akurat to nie jest spek pijaka, a Windwalkera. I to, co ten spek odpierdala tutaj na Alfie, to się w głowie nie mieści. Ja nie wiem, czy to jest pobugowane, czy taki jest zamysł teraz tej klasy, serio. Uwierzcie mi, że naprawdę przetestowałem już wiele klas na tej Alfie i jeszcze żadną nie udało mi się zbić kukły do zera procent. Nawet nie byłem blisko, żeby zbić tą kukłę do zera procent. A tym zwierzęcym monkiem jestem w stanie to zrobić bez problemu, jak będę nim klepał, nie wiem, ze dwie czy trzy minuty. Co za chora klasa, serio, naprawdę, ten monk jest teraz zajebiście przyjemny do klikania. I między innymi właśnie przez te zmiany zredukowania skilli, gdzie przy okazji są one prostsze, Windwalker Monk zyskał w moich oczach i jestem skłonny nawet zacząć nim grać w najnowszym dodatku. Serio, to jest giga przyjemna klasa teraz do klikania. Zmniejszenie ilości skilli poprzez dodanie niektórych z nich do innych umiejętności, czy też całkowicie wyrzucenie niektórych z nich, na przykład odpałek, na poczet zrobienia całkowicie nowej, pasywnej odpałki, która będzie się odpalać po, nie wiem, pięć razy skastowanie Frostbolta, jest jak najbardziej na plus. Bardzo przyjemnie mi się klika tymi klasami, mimo że część z nich nie jest jeszcze skończona pod względem talentów, gdzie dalej część z nich no, ma takie pojedyncze braki w nich. No i co do talentów, to dodali w tym dodatku takie apeksy, które po prostu buffują część pozostałych skilli. I są one spoko w takim dużym skrócie. Także kończąc ten odcinek i temat mniejszej ilości skilli w Midnight, to jest to zmiana jak najbardziej na plus. Pozwoli nam to na częstsze zmiany klas, których nie będziecie musieli się uczyć za każdym razem dwudziestu skilli, tylko na przykład dziesięć albo i nawet mniej. Swoją drogą jest to troszeczkę zabawne, że niedawno dostaliśmy możliwość robienia rotacji za pomocą jednego przycisku, czyli Single Button Assistant, a teraz Blizzard ułatwia te klasy do takiego stopnia, że korzystanie z S B A będzie już serio lenistwem wobec niektórych osób. To, co powiedziałem w tym materiale o klasach, to dopiero początek. Więcej o zmianach klasowych, apexowych talentach, jak i wielu innych rzeczach odnośnie klas opowiem wam w innych materiałach, na których będę chciał się skupić stricte na danej klasie oraz speku. Postaram się zrobić takie filmy ze wszystkich klas, ale nie obiecuję, że wszystkie mi się uda. Już od razu teraz chcę się zabezpieczyć, że na sto procent nie zrobię wszystkich, ale postaram się. Postaram się ich zrobić jak najwięcej. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym, że w dodatku Midnight ma być mniej skilli do klikania w waszej rotacji. Zostawcie koniecznie suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów oraz kciuka w górę, jeżeli ten materiał wam się akurat podobał. Zapraszam serdecznie na resztę filmów z Alfy Midnight oraz na resztę moich social media w opisie. A teraz do zobaczenia, trzymajcie się, hej!